O tak wczesnej porze, ale powody są istotne. Witam na kolejnej sesji Rady Miejskiej. Otwieram obrady dwunastej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej we wrześniu ósmej kadencji. Dzisiejsza sesja została zwołana na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Informuję, że zgodnie z zapisami ustawy o samorządzie gminnym artykuł dwudziesty punkt jeden b obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy oraz w inny sposób zwyczajowo przyjęty. Pragnę przywitać przybyłych na dzisiejszą sesję radnych, burmistrza pana Tomasza Kałużnego oraz zastępców pana Artura Mokrackiego i pana Karola Nowaka. Witam skarbnika miasta i gminy Września panią Jolantę Kościańską. Witam pracowników samorządowych, przedstawicieli mediów.
Zgodnie z listą obecności aktualnie w posiedzeniu uczestniczy dwudziestu radnych, co stanowi kworum. W dzisiejszej sesji w prowadzeniu obrad proszę o pomoc wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej radną panią Annę Szlachetkę oraz wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej radnego pana Macieja Baranowskiego. Wszyscy zainteresowani zostali poinformowani o terminie dzisiejszej sesji zgodnie z regulaminem oraz otrzymali potrzebne materiały. W związku z wyczerpaniem spraw związanych z otwarciem sesji przedstawię porządek obrad. Ten porządek obrad miał wyglądać tak, że za chwilę miało nastąpić ślubowanie radnej, potem podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty i potem zamknięcie sesji. Ze względu na nieobecność pani Doroty Szykownej ten pierwszy punkt staje się bezprzedmiotowy. W związku z tym chciałbym poddać porządek obrad pod głosowanie. Proszę potwierdzić kworum. O, dziękuję bardzo. I poproszę o przygotowanie głosowania. Coś chyba w systemie nie zadziałało, bo mamy aż trzy razy <laughs> głosowania. Podejmijmy jeszcze jedną próbę. <laughs> Głosujemy oczywiście jeden raz. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Dziękuję. Też nie. Może trzeba trzy razy. Zarządzam powtórzenie głosowania, dlatego że to wtedy nie będzie <laughs> spełniony wymóg.
A miała być krótka sesja.
To samo się wyświetli. Mamy jakiś błąd.
Ja mam pytanie do pani radczyni, czy my możemy przegłosować w takiej sytuacji tradycyjnie przez podniesienie ręki? Dziękuję bardzo. To jeszcze, czy jeszcze podejmiemy jedną próbę? Nie da się nic zrobić, tak? Nie słyszę niestety. Potwierdzić kworum jeszcze raz, tak? W takim razie bardzo proszę jeszcze raz o potwierdzenie kworum.
Zarządzam więc głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? I Kornel Tomczyk. Jeszcze dwójka radnych. Jeszcze kworum pewnie trzeba... Pop... Dziękuję bardzo. Informuję, że w głosowaniu wzięło udział dwudziestu radnych, dziewiętnastu głosowało za, zero przeciw, jeden głos wstrzymujący się. Przechodzimy więc do realizacji porządku obrad. W punkcie trzecim podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty. Bardzo proszę o przedstawienie uzasadnienia burmistrza pana Tomasza Kałużnego.
Proszę Państwa, powodem dzisiejszej sesji jest, są dwie sytuacje, które są dosyć zbieżne, podobne, mianowicie Urząd Marszałkowski ogłosił nabór do realizacji, zgłaszania realizacji projektów, które się nazywają szatnie na potrzeby funkcjonowania boisk sportowych i termin zgłaszania tego wniosku mija siódmego lutego, a warunkiem koniecznym jest rozstrzygnięcie przetargu na wykonanie te, tych, tych szatni i chcemy zbudować te szatnie na boisku w Sokołowie. Mniej więcej rok temu, po dziesięciu latach, udało się przejąć te boiska od agencji, teraz się nazywa Krajowy Ośrodek Własności Rolnej, K O W R, tak? Wcześniej A N R. I tak jak powiedziałem, dziesięć lat temu złożyliśmy wniosek o to, żeby odzysk- pozyskać te tereny na rzecz gminy i pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku zostało to dopełnione i mamy teraz możliwość inwestowania na własnym terenie i taki projekt chcemy zrealizować w tym roku. Tak jak powiedziałem, nabór Odbywa się do siódmego lutego. Aby móc przeprowadzić przetarg, musimy mieć przesunięte środki w budżecie na ten cel. No i od jutra, nie, jutro jest sobota, od poniedziałku ruszamy z przetargiem, ogłoszeniem przetargu na wykonanie y, tych y, szatni. Y, W ramach tego projektu dofinansowanie wynosi pięćdziesiąt procent wartości inwestycji. Drugie przesunięcie jest związane z uchwałą, którą podjęła Rada Miejska pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie dofinansowania zakupu dla szpitala karetki. Nie, nie tak dawno prezes zwrócił się, prezes szpitala powiatowego we Wrześni zwrócił się z prośbą, żeby dokonać tego jak najszybciej, tej, tej, tej wpłaty środków, ponieważ na rynku podobno nie ma karetek albo jest tak dużo chętnych na karetki, że aby nie doszło do takiej sytuacji, jaka miała miejsce w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy to były środki, a nie było można kupić samochodu, ponieważ po prostu na rynku ich nie było do sprzedaży. To prosił o to, żeby jak najszybciej przekazać te środki. W związku z tym, że dzisiaj odbywa się ta sesja związana z przesunięciem środków na projekt ten związany z szatnią, to przy tej okazji przesuwamy środki zaplanowane zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej w dwa tysiące dziewiętnastym roku, chyba siedemnastego grudnia była ta sesja, właśnie na przekazanie tych środków na zakup karetki.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze powtórzę, że w obradach bierze dzisiaj udział dwudziestu radnych, co stanowi kworum i Rada jest władna podejmować prawomocne uchwały. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych w tej sprawie? Bardzo proszę, radny pan Damian Staniszewski.
Dziękuję. Proponowana uchwała wiąże się i ta zmiana budżetowa wiąże się między innymi z uszczupleniem wydatków na drogi publiczne, na inwestycje i zakupy inwestycyjne o na trzysta tysięcy. Z jakich dokładnie inwestycji drogowych i wydatków majątkowych rezygnujemy w związku z tym przesunięciem trzystu tysięcy?
Bardzo proszę o odpowiedź, panie burmistrzu.
Nie rezygnujemy z żadnego zadania na najbliższej sesji, może nie na najbliższej, ale na tej, na której będzie pod koniec kwartału, gdy będzie Będą zapisywane w budżecie, zmianą budżetu środki z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Tę pozycję uzupełnimy o tę, o tę kwotę.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych? Bardzo proszę, radny pan Damian Staniszewski.
Jeszcze raz dziękuję. Ta uchwała, nad którą my dzisiaj dyskutujemy, jest rzeczywiście ważna, tak jak powiedział burmistrz, i widać w niej troskę o zdrowie mieszkańców właśnie między innymi poprzez zakup karetki dla naszego szpitala powiatowego we Wrześni. Widać również troskę o jakość życia w związku z rozbudową infrastruktury sportowej. No i to też jest dobre rozwiązanie. No i w związku z tym spotykamy się na nadzwyczajnej sesji i obradujemy jak najszybciej, tak żeby te poprawki, te zmiany budżetowe weszły w życie. I mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu również będzie sesja, czy nadzwyczajna, czy normalna, dotycząca miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla Kawęczyna, Marzenina i Gulczewa, bo też to jest bardzo pilna i ważna sprawa. Swoją drogą też w poniedziałek o osiemnastej w sali w Marzeninie jest zebranie w tej sprawie, więc mam nadzieję, że burmistrzowie i radni się zjawią na tym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych? Bardzo proszę, burmistrz pan Tomasz Kałużny.
Jeśli chodzi o zebranie w Marzeninie, to nie sądzę, żeby obecność pana radnego Staniszewskiego mogła wpłynąć na debatowanie na temat uchwały Rady Miejskiej, ponieważ sesję Rady Miejskiej zwołuje przewodniczący Rady i mają one najczęściej miejsce w tej sali.
Dziękuję bardzo, ale temat następnej sesji nie jest związany z dzisiejszymi obradami, w związku z tym bardzo proszę, jeśli już, to w sprawie uchwały, którą za chwilę mamy podjąć, a nie tego, co się być może wydarzy. Bardzo proszę, jako pierwszy zgłosił się radny pan Jarosław Kowalewski. Tylko proszę się zgłosić do dyskusji. Mam prośbę do pana radnego o zgłoszenie się do udziału w dyskusji, bo ja nie widzę na ekranie zgłoszenia.
Dziękuję. Halo?
O, dziękuję bardzo. Udzielam głosu w takim razie.
Dziękuję za głos. Chciałem się tylko zapytać pana burmistrza, czy procedura projektowa została zakończona, kto wykonywał projekt i ile kosztował projekt? Coś więcej o, o, tych, o budowie tych szatni. Czy to będą kontenery, czy to będzie y, jakaś tam trwała y, budowla? I jeszcze mam pytanie, ile kosztuje taki y, obecnie ambulans i jaka to jest część tej kwoty? Czy to jest połowa, czy jakiś tam udział procentowy?
Bardzo proszę, panie burmistrzu.
To pytanie, rozumiem, dotyczy karetki. Obydwa pytania.
Aha, obydwu. Jeśli chodzi o boisko, o te szatnie, to projekt jest zlecony, jest na ukończeniu, ponieważ, tak jak powiedziałem, to ogłoszenie naboru miało miejsce nie tak dawno i robimy to na szybko, gwałtownie, żeby zdążyć z możliwością skorzystania z tych środków, bo termin został uchwalony, podjęty przez władze województwa, samorządowe województwa. No, poda, podany termin był bardzo krótki, także nie, nie znam kwoty. Znamy kwotę? Przed osiemnaście tysięcy złotych koszt projektu. Natomiast jeśli chodzi o karetkę, to no trudno powiedzieć, pewnie ani się tym nie będziemy zajmować, znaczy na pewno nie będziemy się tym zajmować, bo my tylko przekazujemy środki, a przetarg będzie przeprowadzał szpital, spółka z o o. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, podobno jest tak, że tych chętnych na karetki jest więcej, a to tak działa w gospodarce wolnorynkowej, że jak jest więcej chętnych, to rosną ceny i w związku z tym no, przypuszczam, że na, na rynku karetek można zrobić interes. Nie, nie wiem, jakie to, jakie to są. Poza tym jeszcze to jest związane trochę z tym, co się zażyczy w tym przetargu, wyposażenie, więc rozpiętość pewnie może być ze sto tysięcy złotych różnicy między zwykłą karetką, a jakąś wyposażoną w jakiś specjalistyczny sprzęt. Ale no, ani nie, nie znam tego, co sobie zapisze w przetargu szpital, czego sobie zażyczy, ani gmina nie będzie przeprowadzała tego przetargu.
Dziękuję bardzo. Udzielam głosu radnemu panu Damianowi Staniszewskiemu.
Ad vocem apeluję zatem o jak najszybcie, najszybsze zwołanie sesji Rady Miejskiej celem uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania dla Kawęczyna, Marzenina i Gulczewa.
Dziękuję. Zam... Czy jeszcze ktoś z państwa radnych? Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty? Proszę podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. Informuję, że w głosowaniu wzięło udział dwudziestu radnych. Wszyscy oddali głos za, czyli dwudziestu. Zero przeciw, zero wstrzymujących się. Uchwała została więc przyjęta. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady dwunastej Nadzwyczajnej Sesji Rady Miejskiej we Wrześni ósmej kadencji. Dziękuję bardzo.